No, witam wszystkich. Dzisiaj mamy sobotę, 5 kwiecień i wytestujemy sobie taki oto miernik pH gleby. Kupiony na Allegro za niecałą stówkę. A tutaj mamy akurat kawałek z żytem. Tutaj co był ten ugór. No i zobaczymy, jak to będzie szło. A więc tak. Tutaj mamy taką sztycę, taką sondę jakby. <clears throat> I wbijamy tą sondę w ziemię. Tak na około 10-15 centów. I zobaczymy, co się będzie działo. Tutaj normalnie wskazówka jest na siódemce. No i chodzi to raz wyżej, raz niżej, zależy jakie pH jest. Ale czy te wskazania są wiarygodne, to nie wiadomo. No tu już troszkę spadło. 6,9 około, 6,8. No i tyle. Tu mamy około 6,9, 6,8. To idziemy w drugie miejsce. To nawet to żytko ładne jest jak nigdy, tylko żeby to nie wymokło, to będzie dobrze, bo to jest dość teren niski. Dobra, na przykład zmierzymy teraz tu. O, i ta sama operacja. Wbijamy w ziemię. No i patrzymy, co się będzie działo. <clears throat> No i tu stoi na siódemce. Dobra. To idziemy jeszcze w następne miejsce. Kurde, ładne to żyto nawet. Sypnięte było saletrzakiem. Jeszcze tak po połowie kwietnia trzeba by to opryskać. Nawet tutaj widzę, że nie ma chwastu za bardzo, ale to lepiej. Lepiej psiknąć za wczasu, żeby potem się nie mordować. No i dobra, no i zrobimy trzeci pomiar. Na przykład to tutaj. Na samym końcu pola prawie. No i tu pokazuje około... A jeszcze idzie w dół. Około 6-7. No, czyli widać to moje wapnowanie przyniosło pożądany efekt. Tu jest 50 chyba 5 arów. W tym kawałku tutaj aż tam do drogi. No to poszedł cały lejek 300 kg tego wapna magnezowego. I w tym roku chyba po żniwach też trzeba będzie taką samą operację zrobić. Ale widzę, że nie ma skrzypu. A w tamtym roku tutaj skrzyp już był. Bo tutaj to pole to nie było uprawiane jakieś a z 30-35 lat albo lepiej nawet.
Tutaj takie rosły o drzewa. Trochę się pomordowałem z tym, żeby to doprowadzić do ładu, ale się udało. Szkoda tego pola zapuścić, bo to jest fajna ziemia, nawet taka czarna. <clears throat> Także miernik chyba jest wiarygodny. Także na razie tyle. Trzymajcie się, cześć.